Rok miniony dwa tysiące dwudziesty trzeci w naszym klubie myślę, że należy uznać za w miarę udany. Po ciężkiej rundzie jesiennej dwa tysiące dwudziestego drugiego, w rundzie wiosennej dwa tysiące dwudziestego trzeciego drużyna seniorów dosyć szybko zapewniła sobie utrzymanie. Jesień w wykonaniu seniorów była bardzo dobra, mimo fatalnego rozpoczęcia w inauguracyjnym meczu, ale później potoczyło się to w dobrą stronę. Na tą chwilę jest bezpieczne miejsce. Jeśli chodzi o drużyny młodzieżowe, to też jesteśmy z ich wyników, a przede wszystkim z rozwoju piłkarskiego poszczególnych zawodników bardzo zadowoleni. Ym, Też myślę, że możemy się pochwalić. Rozpoczęliśmy proces certyfikacji, otrzymaliśmy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty zieloną gwiazdkę. Może to nie jest, y, nic specjalnego, ale od czegoś trzeba zacząć. I w tym nadchodzącym, w tym rozpoczętym dwa tysiące dwudziestym czwartym roku myślę, po prostu chcielibyśmy utrzymać ten poziom sportowy, który był w minionym roku.
Szczęśliwego nowego roku!